Cześć, siema, z tej strony McPatryk tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, a to jest kolejny odcineczek z serii Zagrajmy w Gothic trzy. I z góry was chciałem przeprosić za poprzedni odcinek, w którym to został urwany ka-, został urwany kawałek.
Nie wierzę ani jedno.
Mm, to spowodowane błędem Frapsa, nie wiem, nagrało mi się, ale no uszkodzone pliki, już próbowałem, nie wiem, konwertować to wszystko.
Zważaj na słowa.
Ten tak samo działo się przy Bioshocku, nie wiem czemu. Ale tak, mm, co się działo?
Wszystko jest możliwe.
Zabiłem Anoga z łuku oczywiście, stałem na tym, tym takiej budowli i tam strzelałem do nich. E, tak, mamy drewno połowę.
Gorzej już być nie może.
E, tak, mamy sześćdziesiąt siedem reputacji orków i teraz idziemy do Gothy.
Wszystko jest możliwe.
Przejdziemy się, czy... <laughs> Podekspimy.
Miło się z tobą gadało.
No, czyli się przejdziemy. Spoko, damy radę. Albo nie. Teleportujemy się do Montery. Mm, Montera. No i kabum. No. No później do Faring. Się przejdziemy się. Tam jest do... Nie, tam. Tam jest do Gothy.
Lepiej zważaj na słowa.
No to teraz to już banał. Patrzcie, patrzcie to. Patrzcie, dwieście trzydzieści dwa zdolności łowieckie. Siła sto osiemdziesiąt dwa. Nieźle, a jeszcze mamy jakąś roślinkę. No. Dajesz zdolności łowieckie. I biegniemy dalej. Mamy tę cichą śmierć i możemy naturwiać smoczki.
Czemu nie?
Teraz zdobędziemy kolejny przedmiot Adanosa. E, artefakt. Pierścień. Hmm, więc dobra. Więc biegniemy. Nie ma pierdzielania się. Asfa... O, dzik. Myślałem, że nie żyje. Kurde.
Jeśli on
Z miejsca nie musiałem się ruszać.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
No shit.
Bo mogą być stworki, mogą być. To ich tam wszystkich wie. Okej. Aha. Po prostu miniemy wargi. I pobiegniemy dalej. Dzień dobry. Dzień dobry. Jak tam zdrowie? Na sześć. Sześć. Gotę. Dobra, nie będę go okradał.
Ej ty! Czemu biegasz na wolności, Mora? Gadaj, albo wygarbuję ci skórę.
Mam cię wspierać.
Kto przysłał takiego słabiaka jako wsparcie w to przeklęte miejsce? Nie próbuj mnie oszukać, bo wsadzę cię do celi razem z tym drugim.
Co tu robisz?
Dowodzę posterunkiem Gotha i traktuj mnie z należnym szacunkiem, słabiaku.
Posterunkiem? Czego tu strzeżesz?
Goty i zamku nędznych mor wojowników nazywających samych siebie paladynami. Niegdyś tacy dumni, a teraz skazani na wieczny żywot i tułanie się wśród pozostałości swych budowli w Gocie. Ha!
Co się stało z Gotą?
Naprawdę nie masz pojęcia, co tu się dzieje, co? W czasie wojny Gotha była fortecą paladynów. Rzuciliśmy na nich wszystko, co mieliśmy, ale nie potrafiliśmy ich pokonać. Zakopali się w swym zamku jak żuki w gnoju. Z ich arogancją mogliśmy skończyć dopiero po wezwaniu na pomoc samego Beliara. Demon zniszczenia przeciągnął ich ulicami i skazał wszystkich na śmierć za życia.
Skoro miastem włada demon, to po co go strzeżesz?
To za trudna zagadka dla twojego ptasiego móżdżku, co? Jesteśmy tu, aby kontrolować demona. Nakazał nam to Xardas, nosiciel mocy Beliara. Co by się stało, gdyby potwór oswobodził się i zaatakował inne ziemie?
Jaką zbrodnię popełnił więzień?
To buntownik. Gdy nadejdzie właściwa pora, czeka go egzekucja na oczach wielu mor.
Co wiesz o Xardasie?
Nawet tutaj odczuwam jego moc, mimo że jest tak daleko.
Gdzie dokładnie przebywa?
Wybudował wieżę na pokrytych lodem stokach wschodnich gór.
Uwolnij więźnia.
Ha, ha, ha! Czemu miałbym to zrobić? Nie mogę się doczekać twoich prób przekonania mnie.
Zaraz ci pokażę, który z nas dwóch jest słabiakiem.
No, no, czyżby? Poczekaj, już niedługo legniesz w gnoju, Mora.
Nikt mnie nie pokona, Mora.
Umier... Znaczy nie umieraj, tylko padaj. Okej, ja chcę tego... I teraz ja tu rządzę, suko. I co? Jestem the best łucznik in the world. Daj, wstawaj.
Nie ma tu, nie, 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 nie ma tu nic ciekawego.
Jakbyśmy mieli siedemdziesiąt tysięcy, kupilibyśmy zbroję, ale...
Jeszcze cię dorwę, Mora.
Dobra, zwyciężasz. Czego chcesz?
Uwolnij więźnia.
Po moim trupie, Mora.
Pokaż mi swoje towary.
Aha. Ciężka gałąź. Chwila. Łuk. Łuk Aminy. Coś za dwadzieścia dwa. Za dużo. Coś za jeden. Coś za jeden.
Ile muszę ci zapłacić za jego uwolnienie?
Musiałeś postradać zmysły, Mora. Sądzisz, że da się mnie tak łatwo przekupić? Musiałbym otrzymać mnóstwo złota, abym zapomniał o swych zasadach.
Ile konkretnie?
Ha! Nie stać cię. Dwa tysiące sztuk złota.
Proszę, weź złoto i uwolnij więźnia.
Dałabyś mi tyle złota za plugawego buntownika, Mora? Ech, dobra, weź go sobie, ale nie chcę żadnego z was tu więcej widzieć, jasne?
Okej.
No, jesteś wreszcie. Wyciągnij mnie stąd do cholery. Diego znów snuje plany. Może powinieneś z nim pogadać.
Gorn, w co ty się znowu wplątałeś?
Chciałem znaleźć w mieście Gotha kamień teleportacyjny do stolicy, Vengardu. Niestety pełno tam szkieletów i zombie. Na ich czele stoi paskudny demon. A kiedy uciekaliśmy przed potworami, dopadli mnie orkowie. Reszta buntowników zginęła.
Po co ci kamień teleportacyjny?
Buntownicy z Okary chcą się dostać do zamku króla. Mówią, że w mieście Gotha znajduje się kamień teleportacyjny do stolicy.
Pracujesz dla buntowników?
Nasz przyjaciel Lee nadal chce wyrównać rachunki z królem. Kazał mi znaleźć sposób, żeby się do niego dostać. Okara wydawała się najlepszym punktem wyjścia.
Od kiedy to boisz się ożywieńców?
Gotha to piekło. Ty też zadrżysz, kiedy stawisz czoło temu demonowi, uwierz mi.
Gdzie jest teraz Lee?
Gdzieś wśród lodowych bezdroży Nordmaru poluje na orków i takie tam.
Czemu zaatakowałeś miasto, skoro wiesz, że grasuje w nim tak straszny demon?
Buntownicy dali mi ten boski artefakt. Jakiś kretyn wmówił mi, że zapewnia on nietykalność. Nic z tego. Demon i tak był dla mnie zbyt silny.
Gdzie jest teraz ten boski artefakt?
Ach, zgubiłem go w czasie walki z demonem z Gothy. Ten potwór musiał zabrać artefakt ze sobą.
Jesteś wolny.
<laughs> Dziękuję, przyjacielu. Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć.
Zabijmy tego demona z Gothy.
Nie mam ochoty tam wracać. Ale co mi tam? Nikt nie żyje wiecznie, prawda? <laughs> Powiedz mi, kiedy rozpocznie się akcja.
Gotha czeka.
No dobrze, za mną, znam drogę.
No teraz i ja też znam. To chodź. Fajny ma topór, tak nawiasem mówiąc. Chyba go zabiję. Nie no, nie będę taki. Pamiętać, szkieletów nie napieprzać z łuku.
Dobra, strzały sobie zostawię na... Na demona. Umieraj, dziadu. Synek, ja jadę wszystkich naraz. Może nie naraz, ale...
Pokazałeś mu! To załatwi sprawę.
No jeszcze niedługo będzie next level. Ja wolę powykluczać wszystkich od razu. Ale pięknie w łeb.
A masz, tobie już podziękujemy, paskudo.
I tutaj quick save. I tak, wybuchowe. Pod szósteczkę. Okej, idziemy, idziemy.
Sam się o to prosiłem.
Chodźcie tutaj na równi. Dobra, jeszcze tego zabiję. Akurat mam wybuchowe. No shit, no szkielet, no kuźwa, idź se do gorna. Ciulu niemyty. O, taki kozak. Ja pierdzielę, musiałbym podejść z tamtej strony. A, jeszcze nie.
No kuźwa. Szkielet, jesteś bardziej wkurzający od... No.